Że, że wśród mych ścian światy, że wśród mych ścian skomlą światy, światy z miast, z miast, które morzą, morzą nie ludzi, lecz gwiazdy, morzą śpiewem, śpiewem cedzącym niebo, cedzącym je przez głoski dumy, przez światła nowe jak wiosny, zapalane modą. I że nie widzę rąk, dla których moje drzwi otworzyłem, i że nie widzę głów, które światy moje złożę, i że, i że, że wśród was nie jestem. Wielbiłem drogi, którymi wśród podartych widnokręgów dym złota wjeżdża w miasto. Wielbiłem dni tak ciasne, że gdyby były bez zmierzchu, byłyby bez jutra. Wielbiłem syte wieczory, zdrowe noce i miłość, co nie truje. Wielbiłem piękna nieznanego łamy w rękach, którymi wstrząsają oczy młode. Wielbiłem śmigła pytań i krótkie odpowiedzi rodzące się z chodu. Wielbiłem święte dzieciożerstwo ducha, kęsy materii stworzonej przez człowieka ducha, płód i pokarm. Wielbiłem każdy twór, którym wzbogaca się świat, nie kramy. Wielbiłem każdą wielkość rozgiętą w żwawym łonie. Wielbiłem, nic się nie zmieniło. Mury pozostały sztywne, więc owoce gniją. A przecież mówiłem tak jasno, że z każdej gruszki mógłby buchać ogień. Moje zdania cóż, że czasem musiały być krzywe jak kciuki cieśli. Skoro krzywo chwytając drzewo, rzeczy równo w nich trafiały owoce. Gałęzie i liście i każdy pień ich przeze mnie dotknięty tyle mówił, co znaczył.
Lecz wam kruszył się czyn mój, jak orzech zbyt silnie stłuczony, a wiedzcie, wtedy najbardziej sypkie są dzieł moich wady. Kiedy pochodzą od was, wasze niebo, nie moje, owiewa mnie grozą. By wierzyć w moje słowa, wystarczy mi spojrzeć na zegar, by myśleć, wystarczy mi bronić samego siebie. Lecz by działać, trzeba mi miast, w których iskra tłuszczem chwal się pasie. A gdzież są ci, którzy to, co ja, tak jak ja marzyli? Więc żal mi, że nie widzę głów, dla których drzwi otworzyłem, i że nie widzę rąk, w które światy moje złożę, i że, i że, że z marzeń moich nie uczynię naszych. Ja, ja burmistrz, ja burmistrz marzeń niezamieszkanych.